Aktualna strategia rządu związana z rozbudową sieci transportowych, dróg, przewiduje możliwość udziału podmiotów prywatnych w, w procesie budowy i utrzymania dróg i autostrad. Powstaje pytanie, czy będzie ta strategia w tym zakresie wykorzystana. Do tej pory przyjmowano założenie, że rząd samodzielnie zrealizuje <clears throat> wszystkie zadania związane z rozbudową i utrzymaniem sieci dróg szybkiego ruchu. Dzisiaj patrzymy na potrzeby infrastrukturowe inaczej niż zaledwie kilka lat temu. Wiemy, że potrzebujemy więcej, lepszej infrastruktury. Wydaje się, że to jest właściwy moment, żeby zastanowić się nad możliwością udziału podmiotów prywatnych w tym przedsięwzięciu. Jeżeli już mamy wykorzystane środki publiczne, mamy wykorzystany potencjał podmiotów publicznych, to jedyne źródło, po które możemy sięgnąć, to, to jest kapitał i potencjał firm prywatnych. W przypadku autostrady, którą zarządza Stalexport, jest to kwestia dość ważna, bo dochodzimy do momentu, w którym kończy nam się okres koncesyjny, ale wiemy, że droga, którą dzisiaj administrujemy, wymaga rozbudowy. Potrzebny jest trzeci pas, potrzebne jest wzmocnienie konstrukcji mostowych, nie tylko ze względu na komfort jazdy kierowców, tych, co używają tę autostradę codziennie na trasie Katowice-Kraków, ale również potrzebna jest realizacja tego typu usprawnienia, modernizacji infrastruktury z punktu widzenia logistycznego, w tym głównie logistyki wojskowej. Trzeba sobie wyobrazić sytuację, która nastąpi za dwa lata o tej porze. Jeżeli otworzymy bramki, jeżeli dopuścimy ruch wszystkich bez konieczności ponoszenia opłat, ten ruch gwałtownie wzrośnie. Tu ma, znowu mamy przykłady zagraniczne. W Hiszpanii, kiedy otwarto bramki na, na kilku autostradach, to miało miejsce zaledwie kilka lat temu, nastąpił wzrost ruchu z dnia na dzień o ponad siedemdziesiąt procent. Tak? W przypadku infrastruktury A cztery oznacza to tak naprawdę zatrzymanie ruchu. Tak? To po prostu autostrada się zakorkuje.